My inventory is full.
Zaraz, zaraz. Bo mi się tutaj nazbiegają i hałas narobią. Chaos zresztą też.
Pack is full.
O. O. Jak on tam miał? Axe Spike czy jakoś tak?
My pack is full.
Au. Nieuprzejmi jesteście. Kurde, ale naprawdę jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo.
My inventory is full.
O, w mordę. Zgadnijcie, czego nie mam. <laughs> Teraz się modlę, żeby w tych wyrzuconych przez potworki przedmiotach był zwój teleportacji do miasta. Zwoja nie potrzebuję do identyfikacji zwoju. Zwoja, zwoju, nie wiem, nieważne. Eee, proszę. Zwój teleportacji do miasta. Gdzieś tu musi być. Prawda? Aj, aj, aj. Dzień dobry, poproszę zwój.
My pack is full.
I'm in trouble. Wypatruję i wypatruję tego zwoju. Jest! W końcu! Rany! Nareszcie! Tak, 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 tak. Nie ma to jak ludzka głupota. Naprawdę, nie ma to jak ludzka głupota. Hmm.
Take care now.
Ja, to był Axe Spike. trzydziesty drugi poziom.
Found a new quest.
Pewnie też ostatnie zadanie, bo trzydzieści cztery są poziomy, a on chyba mi zadaje te misje tak mniej więcej raz na dwa poziomy. No i teraz dopiero będę mogła iść spokojnie. Już mam zwoje. Zwoje są najważniejsze. No, a tamten Bart to chyba, nie jestem tego pewna, ale chyba dawał mi zlecenia tak raz na dwie misje, znaczy dwa, na, na raz na dwa poziomy. Wobec czego albo będzie jeszcze coś na trzydziestym czwartym, czyli ostatnim, albo na trzydziestym trzecim, o dziwo, bo mogę się mylić. Ale tym razem pozbieramy cały ten złom, bo szkoda zmarnować zasobów, jakie się z tym wiążą. Kasa, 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 kasa.
W końcu złoto to ważna rzecz. Żal by było je stracić. O! Widzę tam jakieś miłe miejsce. Zaraz tam będę się próbować dostać. Tylko się tu rozejrzę.
My inventory is full.
Ups. Hmm. Mam nadzieję, że już to wszystkie przedmioty przeze mnie pozostawione po drodze. Bo szkoda marnotrawić złota. Jak już mówiłam. Może w tych do sklepów później w końcu zajrzę. O, no, no proszę bardzo. Po to przychodzisz się człowieku uleczyć, żeby cię opadli. Jak muchy. A ty co tak lecisz za mną? Zabawny ten trup. Hmm. No. No i gdzie ja mam teraz iść? A, taka para butów, okej. I już wszystko jasne, no. <laughs> Ej, nie pchać się. Tu już jest zejście na dół. Ale tu jeszcze możemy sobie porozmawiać z mieszkańcami tego urokliwego zakątka. No, w sumie to teraz do miasta i zrobię sobie przerwę. Trzeba odpocząć.
Good to see ya.
Tamto zlecenie od y, kolesia od tych różnych magicznych bajerów, co tam sobie stoi na dole mapki, Torchlight. Troszkę mnie zmęczyło. Także opchniemy co się da
Take care now.
i względnie się przygotujemy do następnej podróży. Hmm. Ja chyba jakiś czas temu sprzeda... Aha. Okej. <laughs> Okay. Dwa paski, sznur berserka. Mm-hmm, bardzo fajnie. I co ciekawe, się troszeczkę od siebie różnią. Niezły żart, naprawdę. Świetny żart. Teraz pewnie nic nie będzie do berserka, nie? No oczywiście, że nie ma. Spadło mi stąd.
Take care now.
No, to chyba wszystko, także cześć!